Cześć. Dzień dobry Państwu. Uogólnienie wszystkiego świata całego. Nic i nikt nie jest własnością samą w sobie. Całe istnienie wszystkiego to nieskończony byt wszechrodzaju, cudu, nie do wyjaśnienia i ogarnięcia znanymi nam metodami i pojęciami. Wszystko zaistniało i cały czas przeistacza się jedno w drugie i tak bez końca. Jest to cząstka w całości, a całość jest w tej cząstce. Światłość, ciemność, zło, dobro, materia, antymateria, wiary, religie i tym podobne. Nie ma niebytu. Wszystko przemienia się z jednej formy w drugą, rośnie, maleje, tworzy, niszczy, by ten stan rzeczy cały czas był w nieskończonym ruchu i równowadze wzajemnych oddziaływań wolnej woli. Z całego jestestwa nie da się wyrzucić ani jednej jego cząstki, bo gdzie i jak. Jednak jedne, jednej jego części, bo gdzie i jak. To wszystko jest wszystkim samym w sobie, to boskość ograniczająca całość. Wszechświat jest idealną, skończoną wartością. Powstał idealnie zaprojektowany sam przez siebie. Na początku było słowo, bo się całkowicie poukładało. Zrozumiało potęgę swojej woli bycia w bycie, a przez niego wszystko się stało i zaistniało, co się stało. W wszechświecie nie ma próżni. Jest wypełniony życiem, jest jego całością. Sam w sobie tworzy różnorodność materii, antymaterii, duchowości, wiecznego życia, by sam mógł udowodnić sobie, że zaistniał. W tym wszystkim jest człowiek, ostatnia istota całkowicie ukształtowana z wszystkiego zaistnienia, obdarzona mądrością i tworzeniem rzeczywistości ogromnej, bezwzględnej różnorodności żywego wszechświata. Człowiek jako niepowtarzalny dowód stworzenia, by on, Stwórca, sam się przekonał, że zaistniał, że to wszystko istnieje i jest dobre. Dziękuję słuchaczom za uwagę. To ja gadam. Bezwzględnej różnorodności żywego wszechświata. Człowiek jako niepowtarzalny dowód stworzenia, by on, Stwórca, sam się przekonał, że zaistniał, że to wszystko istnieje i jest dobre. Dziękuję słuchaczom za uwagę. To ja gadam. Za uwagę. To ja gadam.